Kochanie, to nie przypadek, że dzisiaj znalazłeś ten film. Twoi aniołowie stróże poprowadzili cię tutaj w określonym celu, ponieważ ta wiadomość została wysłana wyłącznie do ciebie z wymiaru poza naturą. Ta wiadomość ma z tobą szczególny związek i wszystko, co ci powie, będzie miało bezpośredni wpływ na twoje życie na lepsze. Raduj się, bo twoi aniołowie stróże zawsze byli wokół ciebie, czuwają nad tobą i przynoszą informacje o twoim życiu z wyższego wymiaru. To była długa podróż, ale dzisiaj rozpoczyna się nowy rozdział po tym, jak usłyszałeś o miłości i związkach. Jeśli głęboko rozważysz tę wiadomość, znajdziesz wskazówki i znaki, że twoja prawdziwa miłość jest znacznie bliżej, niż myślisz. Być może nadal zastanawiasz się, co się dzieje i co powinieneś zrobić, aby mieć udany i dostatni związek. Kiedy słuchasz tych słów od Boga, wysłanych do ciebie przez twoich aniołów stróżów, chcą, abyś słuchał do końca, aby otrzymać pełne przesłanie. Jeśli czujesz, że ta wiadomość ma bezpośredni związek z tobą lub jeśli te słowa wydają się być przeznaczone dla ciebie, wpisz Amen, aby ubiegać się o błogosławieństwa i postęp w obszarze miłości lub związków. Każde słowo zawiera specjalne informacje, które otworzą ci oczy i rozpoznasz, kiedy ktoś jest w tobie głęboko zakochany. Miłość jest czymś wyjątkowym, co Bóg dał ludzkości, aby pomnażać i napełniać świat zgodnie z Bożym planem. Ale ustanowił warunki, aby miłość była święta i czysta. Nie ma grzechu zakochać się w kimś, ale warunki Boże muszą być priorytetem numer jeden. Poza tym życie w pojedynkę to osobista decyzja i nikt nie ma prawa osądzać. Pakt o zaangażowaniu się w związek to decyzja pomiędzy dwojgiem ludzi, którzy chcą założyć rodzinę i mieć dzieci. Taka jest perspektywa biblijna i to przesłanie opiera się na Biblii. Niech Bóg błogosławi wszystkich, którzy jeszcze nie przynoszą owoców, w potężnym imieniu Jezusa. Skorzystaj z tego błogosławieństwa, wpisując Amen w komentarzach. Twoi aniołowie stróże chcą otworzyć Twoje oczy, abyś mógł zobaczyć to boskie objawienie dotyczące Twojego życia.
Wpisz 1111, aby odebrać ten cud. Możesz nas wesprzeć super podziękowaniem lub kupić nam kawę, odwiedzając nasz profil, jeśli czujesz się błogosławiony tymi wiadomościami. A Bóg będzie Wam błogosławił za to, że jesteście dla nas błogosławieństwem i wspieracie ten ruch szerzenia słowa nadziei. Zostaw swoje kciuki w górze jako dowód udanego związku i szczęśliwej rodziny. Miłość jednoczy tych, którym Bóg przeznaczył tę więź. To boskie przesłanie miłości przynosi Ci Twój anioł stróż we właściwym czasie. Zapraszam Cię czystym i otwartym sercem do słuchania tej prawdy, a Twoje życie już nigdy nie będzie takie samo, jeśli chodzi o relacje. Będziesz karmiony zrozumieniem, które podtrzyma Twój związek i pozostaniesz w związku ze swoją bratnią duszą, tak jak Bóg zamierzył od początku. Twoi aniołowie stróże są gotowi zapewnić ochronę i przewodnictwo i będą z Tobą przez cały czas, zarówno w chwilach smutku, jak i radości. Będą u Twojego boku, aby Cię prowadzić i prowadzić na właściwą ścieżkę i dobrobyt. Upewnią się, że nic nie pójdzie źle, ponieważ chcą, abyś wiódł szczęśliwe życie, zwłaszcza w życiu miłosnym z kimś, dla kogo bije Twoje serce. Rozumieją, jak cierpliwy byłeś przez te wszystkie dni, jak silny byłeś i jak bardzo kochasz innych. Dlatego wyższy wymiar Cię pamięta, bo zasługujesz na kogoś idealnego, z kim możesz dzielić resztę swojego życia, kogoś, kto boi się Boga, kto Cię szanuje i szanuje wspólnotę. Chcą, żebyś pamiętał, że nigdy nie byłeś sam, a gdy masz powody do radości, uśmiechają się razem z Tobą. Teraz nie mogą się doczekać, aby podzielić się z Wami wszystkim szczęściem, jakie przynosi miłość, którą przygotowali specjalnie dla Was. Ta miłość jest nieskończona i nie można jej z niczym zmierzyć ani porównać. Nie ma ograniczeń, które mogłyby Cię złamać lub powstrzymać przed stawaniem się silniejszym każdego dnia. Ponieważ jest autentyczny, nikt nie będzie mógł się wtrącić, gdyż jego siła uniesie go na wysokość orła, nieosiągalnego dla żadnego innego gatunku ptaka. Będziesz daleko od jakiegokolwiek zniszczenia, ponieważ niebiosa będą chronić Ciebie i Twoją bratnią duszę i zapewnią, że ta miłość będzie prywatna. Zasługujesz na ten dar miłości od swojego Ojca Niebieskiego, ponieważ było to Twoim pragnieniem od dawna.
Twoi aniołowie stróże chcą, abyś zdał sobie sprawę, że dzieje się to szybciej, niż możesz sobie wyobrazić. Przygotowali dla Ciebie lepszy plan, aby tym razem umieścić Cię w lepszym miejscu w obszarze relacji, a te cuda objawią się na Twoich oczach. Jeśli wierzysz, że te słowa są prawdziwe i że są przeznaczone dla Ciebie, wpisz 1111, a zobaczysz, że w Twoim życiu dzieją się rzeczy, których nigdy nie mogłeś sobie wyobrazić, w potężnym imieniu Jezusa. Więcej raz poczujesz radość z poczucia pełni w swoim życiu. Ta miłość zapali Twoją świecę, a Twoja twarz wypełni się radością. Proszę tylko, abyś zaufał wszystkiemu, co Ci dzisiaj powiedzą, bo Bóg nigdy nie kłamie. Wszystkie Jego obietnice wypełnią się w Twoim życiu i od dnia, w którym te rzeczy zaczną się manifestować, poczujesz to głęboko w swoim sercu. Bóg daje Ci inne nagrody i możliwości odniesienia sukcesu i nigdy niczego Ci nie zabraknie w potężnym imieniu Jezusa. Zgłoś to, wpisując Amen. Po prostu poddaj się i pozwól Bogu zrobić resztę, aby przemienić Twoje życie w tak niesamowity sposób, jakiego nikt nie jest w stanie sobie wyobrazić. Jest ktoś, kto jest w Tobie bardzo zakochany, ale nie znasz jeszcze jego imienia ani wyglądu. To jest powód, dla którego wyższy wymiar przeszkadza, aby mógł zjednoczyć was dwoje i stworzyć szczęśliwą rodzinę i spełnić wszystkie pragnienia waszego serca. Aniołowie podsumowują, mówiąc, że zaraz poczujesz coś, gdy będziesz wokół tej osoby, coś, jakbyś był połączony. Skorzystaj z okazji, aby się przedstawić i porozmawiać. To będzie początek przyjaźni, która później przerodzi się w małżeństwo, a wy staniecie się szczęśliwą rodziną. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi wiadomościami i spostrzeżeniami. Jeśli czujesz się poruszony, aby okazać swoje wsparcie, rozważ przekazanie superpodziękowań o wartości do 20 dolarów amerykańskich. Twoje datki pomagają nam kontynuować naszą misję i szerzyć przesłania miłości i wskazówek. Podsumowując, wiedzcie, że wasi aniołowie stróże są z wami na każdym kroku. Do zobaczenia w następnym filmie i niech was Bóg błogosławi.